Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzeciej rozgrywce dotyczącej Diablo 2. Dzisiaj zajmujemy się w szybki i prosty sposób bossem trzeciego aktu, czyli Mefisto. Nasza taktyka nie zmienia się, przywołujemy mocniejsze wilki, do tego mocniejszego ducha dodającego nam punktów do zadawanych obrażeń oraz dodającego życia. Okazuje się, że Mefisto wcale nie jest taki silny, na jakiego się zapowiadał po poprzedniej potyczce z Durielem. Skuteczna na niego będzie kula magmy, którą rzucałem przez cały czas, oraz wilki, które przywołaliśmy, a także nasz niezawodny pomocnik, który zadaje bardzo dużo obrażeń i jest nad wyraz skuteczny. Mnie zajęło to dosłownie chwilę. Zobaczcie sobie do końca walkę, a już niedługo spotkamy się w czwartej i ostatniej zarazem serii, walcząc z końcowym bossem całej gry. Zapraszam na ten odcinek, na czwarty gameplay dotyczący Diablo 2. Pozdrawiam Was, cześć.